Siemano, z tej strony Samuraj, dziś będziemy grać w grę Wars Robots, zobaczymy. Parę rzeczy, bo... No nie. Dobra, nie. Od razu skaczemy do bitwy. No dobra, sobie na deathmatch. Tylko rzecz. Dobra. Sobie zagramy. Ciekawe. A to ta mapa już. O tak, na tym miejscu się zrespimy. Będziemy na nich na mega zasięg. To jest 800 metrów. Przecież oni... Dobra, wali, że duży. Ile w ogóle ten Electric Fence miał? Ma zasięg. Dostał chyba coś z tego. Aha, leci mój brat. Czego chcesz, mistrzu? Mamy fajnego robota. Co? Miesz? Tak, jest kotek. Dobra. Zobaczymy sobie, nawalamy. No ja już muszę trochę dystans zachować. No, że aż wszystko mi się naładuje. Poczekać. Czekam, aż mi się wszystko naładuje. Dobra, raz, dwa, trzy i go. Oby to coś dało, nie? A tamten typek ma bardzo mało życia. To jest mój kill. Dobra, nie mój. Bum, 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 bum. No taki gummy bear. Gummy bear, no taki gummy, gummy, gummy. Gummy, gummy. Co chyba? Dobrze. Do tego zesprayujemy. Bum. Nikt się tego nie spodziewał. Nie. Dobra.
Dobra, widzicie? No, można nawalać nawet rakietami chyba w powietrzu. W gościa, który jest na powietrzu. Ja gościu nawet nie wiem, co się dzieje, bo takie hity dostaje mocne. No, wszystko mi się dopiero naładuje. Dopiero mu się ładuje. No, tamten to będzie mój cel. Lubię w ogóle, że tu w tym właśnie Wars Robot jest tak dokładna walka o szczegóły. Co tam jeszcze robisz? Myślę, że ten to będzie mój kolejny cel. No, ten to będzie mój kolejny cel. Dobra. Dobra. Nie, no jest tak blisko. Trzeba uciekać. Nie, trzeba uciekać. Nie można gadać, trzeba uciekać. Tędy mógłbym tu wleść. Gdzie by można było tutaj wleść? No nie, nie uda się.